Hello kochani, jestem w Warszawie, w ogóle jestem u siebie na dzielnicy w Ursusie. I tak, wczoraj przyjechałam, nagrywałam wczoraj Zagą Grzelak, więc już byłam tak padnięta, że nic wczoraj nie nagrywałam, bo tyle jechałam, bo że jechałam z 4 godziny do Warszawy. I teraz tak, jadę do Kamila Owczarka do domu, bo się okazało, że oni w ogóle mieszkają bardzo blisko mnie, także jadę do nich, a potem jadę po Martę i idziemy już do hotelu, bo dzisiaj nocuję w hotelu, bo idziemy na event Sajosa i zostajemy na noc i sobie jutro dopiero wracam do Wrocka, także spędźcie ze mną taki mini, mini vlog. W ogóle wam powiem tak, że dzisiaj w ogóle byłam na podcaście Blanki, całą na biało. I powiem wam, że jestem w ogromnym szoku, bo Blanka wiedziała bardzo dużo o moim życiu takim wcześniejszym i rodzinnym, więc dużo wiedziała, więc pozytywnie się zaskoczyłam. Ale co fajnie było i mam nadzieję, że dobrze odbierzecie sobie ten podcaścik. I co, jest ciepło, jedziemy. I nie wiem, co będę robiła z Kamilem, zobaczymy. Hello, kochani, jak coś, to ja już jestem u Kamila, ale nagrywamy, więc to w sumie nic wam tutaj nie ponagrywam, ale daję taki update, że jestem tutaj i sobie...
I musicie wpaść teraz na profil do Julki, żeby zobaczyć TikToki.
Mega cute, ale w ogóle takie fajne nagrywamy, że szok. W ogóle Kamil to taki, tutaj jest master chef, jeżeli chodzi o TikToka, że szok.
Że dałem teraz rady jeszcze tutaj koleżance, jak to prowadzić, jak wstawiać.
Tak, dokładnie, dlatego możecie się spodziewać naszego duo. Słuchajcie, jestem już z Martulą u nas w naszym apartamencie.
Hi.
MTV Cribs wam zrobię szybki tutaj room tour. I ja wiem, że jest słaby dźwięk, nie wzięłam mikroportów, ale kochani, jutro jest ważny dzień, jutro kupuję kamerę. Także spokojnie, don't worry. Teraz tak, tutaj jest nasz pokój, bo my z Martą jesteśmy teraz małżeństwem.
Nie, nie mam małżeńskiego łoża. Mamy dwa oddzielne. Ty się nie smuć, bo Dominik od 2 dni śpi na kanapie, bo mu zabieram kołdrę. <laughs> Cześć, to drugi dzień się obudziłam bez niego i ja mówię, czemu nie poszedłeś tam? Bo się tak rozpychałaś i mi zabierałaś kołdrę, więc cieszę się, że mamy dwa łóżka. <laughs>
No to dobrze, dobra, room tour. Mamy taki piękną taką łazieneczkę. Tu Julcia się dzisiaj będzie myła. Tu będzie się poprawiała i myła twarzyczkę. Tu, hi, będę się z wami witać. Tu jest moja walizka, tu jest moje łoże, tu jest Martula, tutaj jest nasz MTV Cribs i tutaj jest mój szocik, który jutro rano wypiję na jelita. Także plan jest taki, że idziemy szybko zjeść coś małego, bo ja umieram z głodu. I idziemy na event. I będziemy ubrane w ogóle jak sisters, bo mamy takie same ciuchy.
Tak, mamy tak samo, no. Ktoś dzwoni do ciebie.
Więc tata. Dobra, tak jak widzicie widzowie, zaraz wychodzimy. Trochę widzę, że tu jestem ciemniejsza, a tu jaśniejsza, ale moja twarz zawsze jest ciemniejsza. Więc trudno, będzie ciemno, nie będzie widać. Co? Wydaje mi się, że spoko.
Spoko jest, no. Szczerze nie wiem, ile będziemy na tym evencie, bo wszystko się zaczyna o 19. Nie, o 19, o 18 się zaczyna, o 19 jest taki główny obiadek, także zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie fajnie. I co? I ponagrywam wam coś. Cieszę się bardzo, że tutaj jestem.
Przepraszam sobie.
No, a dzisiaj, wiecie, że dzisiaj mama mi zapłaciła za obiadek, w sensie taki ten.
No bo ty zawsze mamujesz, to dzisiaj ja cię mamuję.
Piesek, zobaczcie.
O Jezu, on siedzi i pilnuje Barbara.
To jest ochroniarz. Słodziak. Jesteśmy. Słuchajcie, pan nas namalował, pokaż to. Przepiękne, ale było tak niezręcznie, że wyobraźcie sobie, że ja się go zapytałam, ile pan już <laughs> mieszka w Polsce?
No bo było tak niezręcznie, bo musieliśmy się na niego patrzeć i tak centralnie w oczy i pozować, no nie? I to było takie awkward.
Tak, i ja myślałam, że on parę lat dopiero mieszka, on od dziecka.
No, mega random.
Ale piękne, to jest, nigdy czegoś takiego nie widziałam. Cudo. Słuchajcie, dostałyśmy już tutaj nasze danie. Czy ja właśnie wsadziłam włosy do krewetki? Chyba tak. Tutaj dostałyśmy danie główne i zobaczcie. To jest taka jakaś polędwica, krewetka, Marta.
Dobra ta krewetka.
Marta nie jest do zjedzenia, ale no. <laughs> Dobra, no, w sensie nie wiem, jeszcze bo nie spróbowałam, ale zaraz sobie spróbuję.
Dobra ta krewetka, no.
Także no, już jest w ogóle 21, a my z Martą mówimy, że już mogłybyśmy iść spać.
No, jesteśmy zmęczone jakieś mega. Tak nas przymuliło.
To uśmiechanie się do pana nas przymuliło. <laughs> Tak. Wróciłyśmy do hotelu. Tutaj pyk. I pokażę wam, co dostałam na evencie Syossa, bo robiłam tam badanie, ale to zobaczycie na Instagramie i dostałam taką całą serię do włosku. Właśnie szampon.
To jest spersonalizowane pod siebie specjalnie. Tak pani powiedziała.
Słuchajcie, mi wyszło, że ja mam 75% zdrowych włosów, a Marcie wyszło 96%.
Mega się cieszę. Serio, ja traktuję to jako dzisiejsze takie moje życiowe <laughs> osiągnięcie, że mam 96%. Tak się cieszę z tego.
No, ja uważam, że mogłoby być lepiej, ale ja po prostu mam farbowane, a Marta sobie hennuje, więc to jest dużo, dużo zdrowsze.
Ale ja też...
Dostałam sobie taki secik, to jest właśnie szampon, odżyweczka i maska, więc fajnie, fajnie, fajnie. Jeszcze pytałam może o olejek, ale pani mówi, że chyba olejek byłby już dla mnie po prostu too much z tym nawilżeniem, bo ja, tak, słuchajcie, ja myję włosy 3 razy w tygodniu i najpierw mam oczyszczenie takie głębokie, potem mam nawilżenie, potem mam takie znaczy najpierw mam głębokie oczyszczenie, potem mam normalizowane i potem nawilżające, więc gdzieś tam w miarę trochę się znam na tych włosach i po prostu to się mi najbardziej sprawdza. Nie twierdzę, że przy wszystkich by się to sprawdzało, ale mi się po prostu sprawdza. Więc wydaje mi się, że super ta seria będzie i... Dobra, słuchajcie, story time. Kiedyś robiłam imprezę urodzinową dla Sebastiana parę lat temu, to było wielki film i tak dalej, i tak dalej. I ja się wtedy już przyjaźniłam z Martą, ale to były... Czego szukasz?
No tego dżinzla do aparatu, bo odkręciłam to i nie wiem, gdzie to dałam.
To nie wiem. Zaraz ci pomogę szukać. No i my się dopiero wtedy zaczynałyśmy przyjaźnić, więc to była taka, wiecie, przyjaźń, że no, nie wiedziałam, na co mogę sobie jeszcze pozwolić.
My się tam tak, na tych urodzinach mi się wydaje, że my się tak bardziej zakumplowałyśmy. Bo my w ogóle gadałyśmy do siebie jakieś głupoty i tak, to było jeszcze przed moją walką, jak jeszcze nie była ogłoszona.
No. My robiłyśmy face to face. To było długo przed twoją walką, 2 lata przed twoją walką.
Długo, no. No, ale już wiedziałam, że coś tam będzie i my miałyśmy takie, my obie mamy specyficzne poczucie humoru i pamiętam, że my tak do siebie żartowałyśmy, coś tam tak, że sobie dogryzałyśmy i później napisali do mnie na następny dzień, że ej, jak coś to mam nadzieję, że się nie obraziłaś, coś tam.
Tak. Tak, bo ja mam bardzo taki spaczony, to się mówi spaczony, taki specyficzny właśnie styl żartu, trochę sarkastyczny i nie każdy go lubi.
Specyficzny. Styl żartu.
I ja wiem, że mogę być przez to irytująca, ale wiecie, mi się...
Albo niemiła, nie?
Albo niemiła, ale nie o to mi chodzi, żeby być niemiła, tylko żeby tak dorzucić takiej oliwy do ognia.
Niektórzy tak też niemiło.
No i wiecie, z Martą sobie tam żartujemy i faktycznie ja rano do niej napisałam, że bo mi było głupio, ja mówię, Jezu, ona się nie będzie już chciała ze mną kolegować. A się okazało, że Marta też do mnie pisała w tym samym czasie, że też mnie przeprasza za to i się wtedy tak najbardziej zgadałyśmy, ale wracając, były urodziny i był taki wielki namiot. I ja nie wiedziałam, na co mogę sobie jeszcze wtedy pozwolić i mówię, Marta, czy ja mogę puścić piosenkę ekipy Influencer Party Hard, bo to jest moja ulubiona piosenka.
Influencer party hard. A ja mam taka, tak może.
Tak może, a ja tak. To super i tak w tym namiocie. No i tak to wyglądało. Także plan jest taki, przebieramy się i idziemy na Warszawę. Bo jesteśmy w Warszawie.
Yeah.
Moje miasto. Dobra, i teraz po prostu zapraszam was na vloga Marty, bo większość jeszcze będzie u Marty, jak coś.
My po prostu, my nie możemy nagrywać, się spotykać i nagrywać, bo widzowie dostają potem ten sam content.
Macie... To też prawda, ale u ciebie jest już tak premium, a u mnie jeszcze nie jest tak premium, ja się dopiero tego wszystkiego uczę.
Ojeju.
Także jutro jadę po kamerę, więc wszystko już będzie bardziej premium, ale co chciałam powiedzieć, że już za tydzień też dostaniecie vloga też z Martą, ponieważ Marta przyjeżdża do Wrocławia. <laughs>
No, ja wtedy nie będę chyba nagrywać, to będzie tylko u ciebie.
Także na pewno coś będzie, ale to już nie będzie taki vlog, tylko coś tam sobie pewnie nagram. Także no, widzimy się potem na mieście. Ej, dobra, wracamy już z miasta. <laughs> Czekamy na Ubera, bo zrobiliśmy taki spacerek, no dobry kilometr chyba szłyśmy, jak nie więcej.
Zimno. No.
I w sumie teraz wracamy, jest przed 24, bo jutro trzeba wstać o co najmniej 8.
No.
Także jedziemy do hotelu.
Idę spać, koniec, kropka, koniec vloga.
Słuchajcie, no chciałam widzowie wam tylko powiedzieć, że idę spać.
Koniec, kropka, koniec vloga, już, nie mów.
To nie jest koniec, to nie jest koniec vloga. Widzimy się, bo mamy pobudkę o 8, więc widzimy się o 8. Dobranoc. Pa!
Wstałyśmy, jest ciężko i zdecydowałyśmy, że jednak nie idziemy na śniadanie gdzieś na mieście, tylko pójdziemy na śniadanie w hotelu po prostu, bo to wyjdzie na tyle samo. Także ja zaczynam swój rytuał jak zawsze od szota z imbiru. Tym razem mam z Jima Beama. Patrz na moją minę zawsze, jak ja to piję. To
Widziałam na ostatnim vlogu. <laughs> Fuj.
jest okropne, ale działa. Bo to jest tak strasznie ostre i takie, że ja czuję, że mi w przełyku aż do brzucha to mi to po prostu coś tam pali, nie?
No wiem. Pali. Mhm.
Ale przynajmniej wiem, że on działa, nie?
No.
Bo czuję, że wiesz, jelitka zaczynają pracować. Ej, dobra, słuchajcie, my się już malujemy i Marta mi da... Co to jest, Marta?
Lip stain.
Lip stain to jest taka ala henna na...
Henna.
W sensie można sobie kontur zrobić tym i to u Marty się wczoraj trzymało cały dzień. I to kosztuje 90 chyba z parę złotych na Zalando. I ja się zastanawiam, czy to kupić, dlatego Marta mi dała to przetestować i zobaczymy, jak to będzie ładnie wyglądało. A tak czy tak jesteśmy już po śniadanku i jest godzina 10. Jeszcze chcemy ponagrywać TikToki dla was, ale już się zaczynam szykować i na razie wyglądam tak, jak ciotka Klotka. Uuu, fajnie. <laughs> Martula przebiegła. Ładne te wałeczki. O, trochę za bardzo pociągnęłam, ale spoko. Ty nie masz żadnego tego?
Serio?
No.
Nie.
Ja też nie mam.
Muszę sobie kupić dla twojej mamy.
A, on jest super. Fajne. Piękne. Dobra, tak się prezentuje moja stylówka na dzisiejszy evencik. To jest top z Zary, spodnie Vinted, takie sambiki i założę jeszcze marynarkę i idziemy. Martula też już ogarnięta.